Z okazji dwudziestolecia chciałbym złożyć Fotojokerowi życzenia tego, co się życzy zawsze, czyli wszystkiego najlepszego, ale przede wszystkim, aby zajmował się nadal tym, co wychodzi mu najlepiej, czyli aby pomagał ludziom kolekcjonować i cieszyć się wspomnieniami.
W 20. urodziny życzę Fotojokerowi wszystkiego najlepszego, żeby nadal pozostawał naszym cichym przyjacielem, żebyśmy mieli to świadectwo przeszłości tak wspaniałe, jakie było udziałem Fotojokera.
Z okazji 20 urodzin składam najserdeczniejsze życzenia dla Fotojokera. Mam nadzieję, że kolejne lata również przyniosą wiele niezwykłych, inspirujących, pięknych chwil, które warto będzie uwiecznić na zdjęciach i w ten sposób staną się one niezapomniane, a kto wie, może nawet przejdą do historii.
Kochany Fotojokerze, z okazji Twoich okrągłych 20 lat życzę Ci nieprzegapiania codzienności, bycia tu i teraz, bycia uważnym, łapania chwil ulotnych jak ulotka i mnóstwa chwil radosnych, pięknych, pozytywnych do sfotografowania i oprawienia w ramki.
Wszystkiego najlepszego!